Dzień dobry, witam w kolejnym wydaniu XDmości, a w dzisiejszym odcinku o wczorajszym Marszu Niepodległości.
Dobry wieczór. jedenastego listopada, dzień, gdy miliony Polaków z dumą cieszą się z naszej niepodległości. I oczywiście świętowano w całym kraju, ale ten największy jak zawsze marsz przeszedł przez Warszawę.
T V N boi się jak ognia używać nazwy Marsz Niepodległości. Wczoraj jak go relacjonowali, to na pasku była nazwa Marsz Narodowców.
A wcześniej uroczystości na placu Piłsudskiego. Po raz pierwszy z tej okazji przemawiał Karol Nawrocki. I co ciekawe, nie mówił o śmiertelnym zagrożeniu ze wschodu, a o tym, co nam grozi z zachodu.
Jak prezydent Polski mógł coś takiego powiedzieć? Przecież zagrożenie to Putin, to Putin, Unia Europejska chce dla nas jak najlepiej. Jak można pomyśleć o niej w zły sposób?
Maciej Knapik.
Zapytaliśmy Polaków, co ich zdaniem jest dla niepodległości najważniejsze.
Zgoda w narodzie.
Żebyśmy wreszcie byli razem.
Szanujmy wszystkich.
Radujcie się.
Premier Tusk w Gdańsku poświęcił temu w zasadzie całe przemówienie.
To jest naprawdę nasze wspólne święto. Niech nikt tego dnia nie podnosi głosu na drugiego Polaka.
W Warszawie Karol Nawrocki.
I oczywiście T V N z kilku godzin pewnie ujęć Karola Nawrockiego akurat musiał wybrać to, gdzie wyjmował sobie snusa.
W Warszawie Karol Nawrocki pierwszy raz jedenastego listopada w roli prezydenta.
Czołem żołnierze i funkcjonariusze!
Wygłosił tymczasem ostre, antyrządowe przemówienie, atakując rząd z każdej strony.
Że nie stać nas na nasze marzenia, na centralny port komunikacyjny, obce nam ideologie w polskich szkołach. Polacy nie chcą politycznych, partyjnych szopek i teatrów.
Wydaje mi się, że prezydent ma prawo jednak się wypowiedzieć. Może faktycznie okoliczności troszkę nie pasują, ale jednak prezydent ma najsilniejszy mandat ze wszystkich polityków, bo wybrało go ponad pięćdziesiąt procent wyborców. Rządzących wybierają politycy między sobą i z mniejszym mandatem i jeszcze ze starszym mandatem. Przecież ten rząd został wybrany e, ponad dwa lata temu, więc jednak prezydent ma chyba jakieś jednak prawo wyrazić swoje niezadowolenie.
Prezydent takim zachowaniem być może chciał się wyróżnić na tle Marszu Narodowców, w którym wzięli udział i politycy PiSu, i Konfederacji, i on sam. W wyraźnej tego dnia rywalizacji o rząd dusz na polskiej prawicy prześcigano się tu w antyrządowych hasłach, a prezes Kaczyński zachwalał swoją partię.
I Sprawiedliwość, przepraszam, jest najsilniejszym ugrupowaniem.
Karol Nawrocki za to z impetem atakował rządzących i Unię Europejską, choć twierdził, że jest jej zwolennikiem.
Padać w przestrzeni publicznej, szczególnie do polskiego żołnierza.
Tak, bo jeżeli jest się zwolennikiem czegoś, to trzeba mieć klapki na oczach i ze wszystkim się zgadzać. Jeżeli za czymś jesteś, to nie możesz wyrazić swojego niepokoju, niezadowolenia z jakiejś decyzji.
Część polskich polityków gotowa jest do tego, aby po kawałku oddawać polską wolność, niepodległość i suwerenność obcym instytucjom, trybunałom, obcym agendom Unii Europejskiej.
Co ciekawe, nie poświęcił ani słowa wojnie w Ukrainie i agresywnej Rosji, jakby tej wojny nie było, a jest.
Jak spojrzymy na tą doświadczoną
Boję się zagrożenia ze wschodu.
Polityczna przepychanka w święto narodowe, gdy wszyscy mówią o jedności, nie wypada najlepiej. Przemawiający po Nawrockim wicepremier Kosiniak-Kamysz, chcąc nie chcąc, musiał odpierać zarzuty prezydenta. Gospodarka rośnie, budujemy armię, inwestujemy w rozwój, usłyszeliśmy.
Budujemy kolej szybkich prędkości, wielkich naprawdę prędkości. Do rozbiorów przychodziło z każdej strony, ze wschodu, z zachodu.
I nie szukajmy wroga tam, gdzie go nie ma, mówił wicepremier.
Dzisiaj na zachodzie są nasi sojusznicy, są nasi przyjaciele i w Unii Europejskiej, i w NATO. Granica polskiego bezpieczeństwa jest dzisiaj na froncie ukraińsko-rosyjskim.
Marsz narodowców w stolicy przeszedł w ogniu i dymie rac, mimo zakazu pirotechniki.
I to jest kolejna sprawa, której nie rozumiem. Czemu na siłę chcemy zakazać tych rac? I szczególnie widzę, że w tym roku jest szczególnie duży nacisk na to położony. Przecież one nadają takiego super klimatu. Później w dalszej części filmu wam pokażę, jak zagranica była zachwycona nastrojem Marszu Niepodległości. A my nie, race nie. No chyba że używają ich politycy Platformy Obywatelskiej, to chyba wtedy można.
Pojawiły się hasła i akcenty antyukraińskie, antyimigranckie czy antyeuropejskie.
I tak jak wczoraj przewidziałem, flaga Unii Europejskiej spłonie, tylko myślałem, że to będzie jakaś prowokacja, jacyś oddolni uczestnicy to zrobią. Nie, zrobiła to Młodzież Wszechpolska. Po kiego grzyba? Nie rozumiem, przecież to zadziała tylko na niekorzyść, ale wiadomo, trzeba pokazać, trzeba spalić flagę Unii Europejskiej, bo oni są tacy niedobrzy. Na pewno to dobrze będzie wyglądać. A ja dziękuję sponsorom dzisiejszego odcinka, których aktualnie widzicie na ekranie. Jeżeli chcecie dołączyć do tego zacnego grona, link do zrzutki znajduje się w opisie.
Ale i w Warszawie, i w innych miejscowościach w całym kraju składano kwiaty pod pomnikami, organizowano pikniki, uroczystości i rozmaite imprezy. Było sporo radości, ale też szczerego wzruszenia.
Kocham ten kraj, kocham tych ludzi.
W nawiązaniu do wypowiedzi tej pani mam dwa skrajnie różne filmiki.
Polacy też odczuwają wstyd z tego powodu, że są Polakami i tutaj y, znacznie mniejszy odsetek, bo osiem procent.
Nigdy nie zrozumiem tego pieprzenia, jak komuś może być wstyd z bycia Polakiem. Mamy fantastyczną historię, mamy swój język, leżymy w samym sercu Europy. Powiedziałbym, mamy największy potencjał z krajów europejskich na dogonienie Zachodu. Zachód już będzie się powoli zwijał, a my dalej mamy potencjał się rozwijać. Mamy wspaniałych sportowców. Nie wiem, czego może ludziom brakować w byciu Polakiem, ale wiem, czyja to jest wina. Oczywiście jest to wina mediów, ale do tego zaraz jeszcze dalej przejdziemy. Ale najpierw chciałbym dać wam taką opinię, zdanie pewnego redaktora, którego pewnie kojarzycie.
Wyciągnięcie ręki.
Naszym największym minusem jest to, że w czasach, kiedy żyje nam się dobrze, za bardzo skupiamy się na sprawach mało istotnych, ale w pierwszy dzień, kiedy dzieje się źle, za przykład weźmy dzień wybuchu wojny na Ukrainie, w jeden dzień wszyscy się jednoczymy i wspólnie chcemy pomóc nawet sąsiadowi, bo już nie mówię o tym, że sami nawzajem sobie w Polsce pomożemy. Nie ma drugiego takiego kraju na świecie. Inni patrzą tylko na własną dupę, a my mimo to, że historia zawsze nam pokazuje, że my na sąsiadów to nie mamy co liczyć i tak zawsze chcemy pomóc drugiemu człowiekowi.
Morze biało-czerwonych flag, tysiące ludzi i stała od lat trasa przez Warszawę. Przeszedł Marsz Niepodległości. Wśród maszerujących prezydent Nawrocki, na czele marszu jego tegoroczne hasło: Jeden naród, silna Polska. Nie było incydentów i tylko przepisy będzie trzeba chyba zmienić, bo zaraz zakaz używania pirotechniki to nieboszczyk. Tak zimny jak race są gorące.
I kolejny o tych racach. Naprawdę gdzieś musiał pójść jakiś przekaz, żeby w tym roku krytykować race. W tym roku na tym marszu nic się nie wydarzyło. Nawet policja powiedziała, że to był najspokojniejszy marsz. To tak, największym problemem były te czerwone race. Ale za to jak w Sylwestra fajerwerki lecą do góry, to już jest w porządku.
Daniel Haliński.
Do stolicy przyjechali z całej Polski. Dla niektórych to pierwszy taki marsz.
Myślę, że to jest dopiero początek tych emocji. Liczę na więcej.
Święto wszystkich Polaków?
Święto wszystkich Polaków.
To jest nasz marsz, nas Polaków i żadna partia, żadni dziwni ludzie, którzy się parają brzydko tym narzędziem takim socjotechnicznym typu polityka, nie zniszczą tego w nas.
Marsz tradycyjnie rozpoczął się od przemówień polityków. Wicemarszałek Bosak mówi o migrantach, mimo że Polska ma zgodę od Komisji Europejskiej na czasowe wyłączenie z mechanizmów paktu migracyjnego.
Następny coś miał krytykować Unię Europejską, przecież pozwolili nam nie przyjmować tych migrantów. Czasowo oczywiście.
To Polacy jako gościnny naród mają prawo decydować, kogo tutaj przyjmą, a kto zatrzyma się na granicach czy na lotnisku i zostanie odesłany do siebie. I tak było, tak ma być i tak będzie.
W trakcie hymnu narodowego, mimo zakazu pirotechniki wydanego przez wojewodę, w górę poszły race. Trzymali je także politycy Konfederacji. Tu widoczny Sławomir Mentzen.
I dzisiaj wiceszef M S W I A powiedział, że konsekwencje wobec Mentzena zostaną wyciągnięte.
No jak widać, duża część uczestników nie zastosowała się do tego zakazu i oczywiście też służby, policja będzie wyciągać z tego konsekwencje.
Sam marsz ruszył przed godziną piętnastą. Wśród biało-czerwonych flag także flaga Unii, która została podpalona przez Młodzież Wszechpolską. Do tego takie okrzyki nawiązujące do premiera Donalda Tuska. Jak słychać, antyrządowych haseł było więcej.
Mamy dwa dominujące obozy polityczne, spór trwający od wielu lat. Przeciwko temu protestujemy.
Na Marszu Niepodległości także partie polityczne, Konfederacja, Prawo i Sprawiedliwość, a także pojawił się tutaj prezydent Karol Nawrocki. Wszystkie te środowiska, wszystkie te ugrupowania walczą o głosy skrajnej prawicy tutaj na Rondzie Dmowskiego w Warszawie.
To też jest olbrzymie szufladkowanie ze strony mediów, gdzie oni twierdzą, że na te marsze chodzą tylko skrajnie prawicowi obywatele. Wiele osób, które nawet polityką się nie interesuje, jeździ co roku na te marsze dla fajnej atmosfery, żeby właśnie pobyć w tym tłumie, nie interesując się polityką. I przez to, że tu cały czas mówimy o skrajnej prawicy, już naprawdę zaraz do tego przyjdziemy. I jak czytam zagraniczne artykuły, no to właśnie oni wszędzie piszą y, o skrajnej prawicy, marsz skrajnej prawicy i czemu oni mają tego nie robić, jak w Polsce dominuje taki przekaz.
Bo według ostatnich sondaży, jeżeli PiS chce wrócić do władzy, potrzebna jest koalicja, łączyć skrajnie prawicowe ugrupowania. Może właśnie Karol Nawrocki. Na to po cichu liczy Konfederacja. Co dla Konfederacji oznacza obecność Karola Nawrockiego dzisiaj na marszu?
Uważam, że to jest pewnego rodzaju docenienie przez prezydenta idei maszerowania podczas jedenastego listopada.
Jarosław Kaczyński także szedł w marszu, obok politycy PiS, nawet ci dawno niewidziani. Telewizja Polska.
Nie!
To Dominik Tarczyński. Czy PiS liczy dzisiaj na poparcie skrajnej prawicy? Panie pośle, przyleciał pan z Ameryki.
Jesteśmy tutaj wspólnie, nie myślimy o tej takiej partyjnej polityce, mam nadzieję przynajmniej.
Choć hasła wykrzykiwane tu przez działaczy partii Grzegorza Brauna jasno pokazują, w którą stronę chcieliby, aby poszła niepodległa dziś Polska.
Przygotowując się do tego materiału, przeglądałem artykuły z zagranicznej prasy i tam dominowało przeświadczenie, że jest to marsz skrajnie prawicowych polityków, że tam skrajnie prawicowi wyborcy tylko są, że są skrajnie prawicowe transparenty typu Polska dla Polaków i tak dalej. I oczywiście wynika to z tego, że w Polsce też dominuje taki przekaz. Sami sramy do własnego gniazda, a chcemy, żeby Polska liczyła się później za granicą, ale inaczej jest, jak przeczyta się komentarze na Twitterze obywateli innych krajów i mogę wam parę przeczytać. Oczywiście są to dowody anegdotyczne, są to pojedyncze komentarze anonimów z Twittera, ale przetłumaczę wam kilka. Yy, mieliśmy takie liczby na wiecu w Wielkiej Brytanii, mogliśmy to zrobić yy, naprzód Wielka Brytanią, musimy odzyskać nasz kraj, Polacy muszą być dumni z tego, co osiągnęli. Zróbmy to. Teraz nasza kolej, by pokojowo odzyskać nasz niegdyś dumny naród. Zrobimy to. Yy, no tu przekleństwo. Przykład, jak wygląda patriotyzm. Nasze partie w Wielkiej Brytanii twierdzą, że reprezentują patriotyzm, ale czemu otwarcie się temu sprzeciwiają? Wspaniały kraj i Polska ma wspaniałego lidera. Dziękuję za obronę chrześcijaństwa i naszego dziedzictwa kulturowego. Powinniśmy być dumni z tego, że jesteśmy Polakami i że możemy żyć w czasach, w których żyjemy. Ja dziękuję sponsorom dzisiejszego odcinka, których aktualnie widzicie na ekranie. Jeżeli chcecie dołączyć do tego zacnego grona, link do zrzutki znajduje się w opisie. Dziękuję za wsparcie i do zobaczenia.